Czy odważysz się zobaczyć różnicę pomiędzy miłością, a pomiędzy obsesją, pomiędzy wolnością, a tą fałszywą swobodą, która jest tylko inną nazwą przymusu? Dopóki nie nazwiesz obsesji po imieniu, łatwo pomylić ją z namiętnością. Dopóki nie przyznasz, że twoja wolność to powtarzanie impulsów, możesz się tak naprawdę łudzić, że żyjesz według własnej woli. <laughs> Diabeł pozwala na takie złudzenia. On żąda rozróżnienia. To również pytanie o integrację samego siebie. Czy ty potrafisz powiedzieć, to też ja? O własnej zmysłowości, o własnym głodzie doświadczeń, o własnej ambicji, o własnej potrzebie siły, bo jeżeli tego nie zrobisz, to energie zostaną zamknięte w ciemnej piwnicy psychiki, a stamtąd, no jak już wiemy, będą szukały tego ujścia w formie, której nie będziesz mógł kontrolować. Każdy popęd, każda pasja, mówię tutaj też o seksualnym popędzie, każdy gniew, każda namiętność może stać się albo kratą, albo źródłem siły.